Cześć, witajcie serdecznie w nowym vlogu. Witam się z wami z vlogu z wyjazdu naszego do Nowego Jorku. Ja jestem mega podekscytowana. Jesteśmy właśnie na śniadaniu, jesteśmy już obok lotniska, zostało nam dosłownie 20 minut, mamy jeszcze godzinę do naszego parkingu, mamy parking od godziny 9. Jest teraz godzina 8, więc postanowiliśmy zatrzymać się na szybkie śniadanko. Ja weszłam sobie do McDonalda na kawę i wzięłam sobie placka ziemniaczanego, bo tak naprawdę jeszcze nie jestem nawet głodna. I myślę, że odezwę się do Was już, jak będziemy na lotnisku, więc trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało, żebyśmy nie mieli opóźnionych lotów. No i żeby wszystko było w porządku. Hej, jesteśmy, udało nam się dojechać. W sumie to nie wiem, od czego mam zacząć. Jest minus 9 stopni, ja stoję w krótkim rękawku, bo przed chwilą trochę biegaliśmy po lotnisku. Jest mega głośno, w sumie nie wiem, czy mnie usłyszycie. Koleś. Jest mega głośno, więc w sumie nie wiem, czy mnie usłyszycie, ale nie zgubiliśmy się, ale nie wiedzieliśmy, gdzie kupić bilety, po czym okazało się, że nigdzie się nie kupuje biletów, bo płaci się za pociąg, jak się wysiada, więc teraz stoimy przy takich pięknych widoczkach i czekamy na pociąg. No i odezwę się do Was może, jak już dojedziemy do tego domu naszego i wtedy opowiem Wam trochę więcej, co się wydarzyło. Cześć, witajcie kolejnego dnia. Jak widzicie, my już dojechaliśmy na miejsce. Wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, bo mieliśmy trochę w sumie przygód, żeby dojechać. Trochę się pogubiliśmy w metrze, ale koniec końców udało nam się dojechać. I tak naprawdę poszliśmy na chwilę do McDonalda, zjedliśmy naszą wigilijną kolację i po prostu poszliśmy spać. Wydaje mi się, że poszliśmy spać około godziny 8, 8:30, bo w polskiego czasu to już było około godziny 1 tak naprawdę, więc byliśmy naprawdę zmęczeni, no i dzisiaj przez to obudziliśmy się o 3 nad ranem. Teraz jest godzina 6 rano, a my jesteśmy już gotowi do wyjścia i wychodzimy. Mamy w planach pojechać pod tą choinkę od Kevina, pod Rockefeller, zobaczyć, jak to wygląda, bo jest w sumie jeszcze ciemno, jasno się zrobi chwilę po 7, a pod tą choinkę mamy całkiem niedaleko, więc weźmiemy sobie metro i pojedziemy prosto pod tą choinkę, żeby zobaczyć, jak ona wygląda wieczorem, bo w sumie to był nasz plan na wczoraj, ale już tam się naprawdę nie chciało wczoraj wychodzić z domu. I tak, a później w sumie nie wiem, jaki mamy plan. Jaki mamy plan?
Może
Potem idziemy na World Trade Center i też naszym planem jest znalezienie jakiejś otwartej kawiarni, bo dzisiaj jest 25 grudnia, więc jest Boże Narodzenie, więc mam nadzieję, że coś będzie jednak otwarte i uda nam się napić jakiejś dobrej kawy, bo po prostu potrzebuję kawy. Mamy też w planach pojechać dzisiaj na tę taką dzielnicę, gdzie są bardzo fajnie przystrojone domy świąteczne. Słyszeliśmy o tej dzielnicy i bardzo chcielibyśmy to zobaczyć, ale to jest właśnie już plan na wieczór, na później, jak się już ściemni. Więc ja ogólnie zabieram Was ze sobą i może pokażę Wam teraz, jak wygląda nasz apartament, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Jest całkiem fajnie. Ogólnie to mam trochę zastrzeżeń, jeżeli chodzi o czystość, bo mogło być trochę bardziej posprzątane, ale ogólnie jak za te pieniądze i jak na to, że to jest Nowy Jork, to nawet spoko była cena i ten apartament jest całkiem spory, bo tak naprawdę w podobnej cenie były pokoje, tak jak ten apartament. Co prawda apartament jest w piwnicy, jakby to nie brzmiało, ale jest naprawdę dosyć fajny, duży i pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Więc to są nasze drzwi wejściowe. Wchodziło się tutaj tylko takim kodem, więc w ogóle nie widzieliśmy osoby, od której to wynajmowaliśmy, więc jak dla mnie fajnie. I tutaj wchodzimy, mamy od razu nasz salon z kuchnią, a tutaj na wprost jest łazienka, więc może po prostu zaczniemy od łazienki i pokażę Wam, jak wygląda łazienka. Ogólnie jak włączę tutaj wentylator, będzie bardzo głośno, więc pokażę Wam może to po prostu tak trochę po ciemku. Łazienka jak łazienka, taka dosyć mała, tam są ręczniki, które my sobie przywieźliśmy, ale ręczniki również były tutaj dostępne u góry. Jest tutaj taki dosyć spory prysznic. I tak samo były tutaj jakiś różny żel pod prysznic, tam jakieś szampony stoją i to wszystko tutaj było i można z tego korzystać. No i tutaj jest taka umywaleczka i lusterko. Idąc dalej, to jest jakiś klimatyzacja, nie mam pojęcia, co to jest. Idąc dalej, tutaj mamy naszą kuchnię z salonem. Bardzo fajna jest ta przestrzeń, bardzo mi się podoba. Tu jest taki naprawdę przeogromny stół, taka wyspa. I wygląda to tak. Kuchnia jest całkiem spoko wyposażona. Jedyne, czego nie ma, to czajnika, ale to chyba całkiem normalne w Stanach Zjednoczonych. Więc tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o kuchnię. Tak to się prezentuje z daleka. I jest to taki apartament na tak naprawdę dwie pary, mogłyby tutaj spokojnie być, bo tutaj ta kuchnia jest całkiem spora. I tutaj jest ten taki mini salonik, w którym jest kanapa i ta kanapa jest też rozkładana, więc spokojnie tutaj mogłyby się dwie osoby jeszcze wyspać. No i tutaj jest taka strefa, powiedzmy, relaksu, można sobie posiedzieć, poglądać jakieś filmy. My przed chwilą oglądaliśmy Emily w Paryżu, właśnie tak z rana, no i to jest telewizor. Idąc dalej, tutaj mamy jakieś drzwi, ale te drzwi są zamknięte, więc nie mam pojęcia, co to jest. I tutaj jest sypialnia, jest tutaj duże podwójne łóżko. Ta sypialnia jest całkiem spora, wam powiem. No jest duża i tak jak mówię, no okien tutaj nie ma, są tylko takie malutkie, bo jest to tak jakby w piwnicy, pod ziemią jesteśmy. Tutaj jest biurko, jakiś komputer.
Tutaj są jeszcze komody, no i tutaj mamy kolejny telewizor. Tutaj jeszcze znajduje się taka szafa i w tej szafie widziałam, że jest właśnie żelazko, jest deska, jest zapasowy komplet pościeli, jakby pewnie dla tych drugich osób, jakby ktoś chciał tutaj spać. I tak to wygląda. Tak więc apartament jest całkiem spoko, jak za te pieniądze, które zapłaciliśmy. I co najważniejsze, jest ciepło, bo ja się obawiałam, że będzie po prostu zimno, bo na dworze jest naprawdę, naprawdę zimno, naprawdę zimno. Minus chyba 10 stopni. A tutaj w mieszkaniu jest termostat ustawiony chyba na 27 stopni, a więc jest naprawdę przyjemnie. Jesteśmy pod choinką Kevina. Udało się nam dojść. Nawet całkiem blisko to było, ale spójrzcie, jaka ona jest przepiękna, kolorowa. Jakie to są wysokie budynki. Normalnie można dostać bólu głowy od tego, jak wielkie to wszystko jest. Ale jest naprawdę przepięknie. Jesteśmy teraz pod ogromnymi bombkami, mega ładnie one wyglądają, przepiękna jest ta dekoracja, jest tutaj też fontanna. I co jest ciekawe, fontanna jest włączona nawet zimą, gdzie myślałam, że tak naprawdę fontanny zimą nie będą włączone, ale jest. W ogóle jest bardzo zimno, jest jakieś minus 9 stopni, ale wszystko naprawdę wygląda przepięknie, są takie bardzo, bardzo dużo dekoracji, te drzewka takie wszystkie oświetlone. A my idziemy w poszukiwaniu Starbucksa, widzieliśmy ludzi z kubkami, więc na pewno gdzieś tutaj jest otwarty Starbucks. Tylko teraz gdzie?
Przełączę Wi-Fi.
A problem jest taki, że nie mamy internetu w telefonie, więc musimy szukać wszędzie Wi-Fi, żeby znaleźć coś na mapach. Więc ładuje się.
Miejmy nadzieję, że zaraz znajdziemy tutaj tego Starbucksa, ale musi być gdzieś blisko, bo już kilka osób szło z tymi kubkami. Co?
Mamy za darmo na godzinę.
Dobra, mamy Wi-Fi za darmo na godzinę, więc jest dobrze. Pewnie uda nam się znaleźć Starbucksa dzięki temu. <laughs> Ogólnie mamy mega ładną pogodę, świeci bardzo ładnie słońce, ale z racji tego, że są tak wysokie budynki, to w ogóle nie widać tego słońca. Dopiero jak gdzieś tam popatrzycie, to zobaczycie, że naprawdę jest słonecznie. Ale tak naprawdę no to nie widać tego słońca przez to, że są po prostu bardzo, bardzo wysokie budynki. Więc mieliśmy jechać pod most, nie pod most, mieliśmy jechać pod World Trade Center, ale jakoś źle wysiedliśmy w metrze i wysiedliśmy na <laughs> Brooklyn Bridge. I tak naprawdę jesteśmy teraz na moście bruklińskim, całkiem przez przypadek, ale to też było na naszej liście. Więc uznaliśmy, że jak już tutaj jesteśmy, jest bardzo ładna pogoda, świeci słońce, to że już tutaj po prostu przyjdziemy. Znowu nie wiem, czy mnie słychać, bo jeżdżą samochody, jest mega głośno.
To znaleźć przedłużą przez przypadek.
Zeszliśmy właśnie z mostu, ale powiem wam, że tak wiało, że się nie dało kompletnie nic nagrywać.
W ogóle cię nie będzie słychać.
Idziemy teraz na jakąś ulicę, z której podobno ładnie widać ten most i w dalszym ciągu jesteśmy w poszukiwaniu Starbucksa. Udało nam się napić kawy na dworcu tym głównym centralnym, bo wróciliśmy na niego, żeby wsiąść do metra, żeby dostać się pod World Trade Center, pod które jeszcze się nie dostaliśmy. A musicie zobaczyć po moich policzkach, jak mocno wieje wiatr. Mam takie czerwone policzki, wyglądam, jakbym miała róż nałożony, a nie mam żadnego makijażu. Tak więc, tak. Napiliśmy się kawy, ale nie była za dobra, smakowała jak same mleko, tak szczerze mówiąc. Później zjadłam jeszcze precla po drodze, ale w dalszym ciągu jesteśmy w poszukiwaniu Starbucksa i co chwilę widzimy ludzi z kubkami ze Starbucksa, ale my już widzieliśmy trzy, które były zamknięte, więc nie mam pojęcia, skąd oni mają te kawy. Teraz Łukasz próbuje znaleźć tą ulicę, na którą się wybieramy, no a potem udamy się pod ten World Trade Center, no i będziemy musieli coś zjeść, ale też jeszcze nie wiemy gdzie. Misja zakończona sukcesem, Starbucks odnaleziony tutaj na rogu i jest nawet otwarty, zobaczcie! Ludzie z niego wychodzą w końcu.
Ogólnie mega dziwna sytuacja. Byliśmy przed chwilą pod tymi pomnikami, pod tymi fontannami i nagle przyszło pełno policji i <laughs> wyrzuciło wszystkich ludzi. Powiedzieli, że wszyscy mają przyjść na drugą stronę ulicy i że nikt nie może tam stać. Ale to jest po prostu pomnik, pod którym zawsze wszyscy mogą stać i oglądać, a oni mi dosłownie wyrzucili wszystkich ludzi. <laughs> Jak możecie zobaczyć, nie ma tam nikogo, a przed chwilą były tam tłumy i teraz ci wszyscy ludzie przeszli tutaj, no my też. No i po prostu dosłownie wyrzucili wszystkich. <laughs> Ciekawe dlaczego. No tak patrzymy, stoimy, może coś się wydarzy. Ale po prostu wywalili wszystkich ludzi spod pomnika. Więc zobaczymy, czy teraz tam wszystkich wpuszczą z powrotem, czy co? Dobra, nie wiem, co tam się stało, więc poszliśmy dalej. Doszliśmy teraz do galerii handlowej. Ogólnie jest 25, więc wszystkie sklepy są zamknięte, ale galeria jest otwarta i zobaczcie, jaką ona ma w ogóle ciekawą konstrukcję. Fajnie to wygląda. No i jest to Westfield, czyli to samo w sumie co w Warszawie, chyba Arkadia. I my też mamy w Londynie Westfield, więc tak, tutaj na dole są jakieś ozdoby świąteczne. Tutaj też. Okazało się, że wszystkie restauracje w pobliżu są zamknięte, bo w sumie jest 25 grudnia, więc wylądowaliśmy znowu w Maku. I najpierw czekaliśmy jakieś 15 minut w kolejce, żeby zamówić, a potem Łukasz czekał kolejne 15, jak nie 20 minut w kolejce, żeby odebrać, ale w końcu mamy. I ja mam double quarter pounder with cheese, w sumie Łukasz ma to samo. I mamy go chyba też w Anglii, mi się wydaje, tego podwójnego.
Mają zmniejszone menu dzisiaj przez święta.
No i mają, tak jak Łukasz mówi, zmniejszone menu przez święta, nie mają wszystkiego i zamówiłam sobie karmelowe cappuccino, jest przepyszne. Mam też apple pie i ten apple pie jest ciekawy, zobaczcie na to. Wait. Ten apple pie, no właśnie, coś czystego poproszę. Ten apple pie, on ma takie jakby całe jabłka w środku, nie jest taki z takim a la dżemem, tak jak są w Polsce i w Anglii, tylko ma takie całe jabłka, ciekawe jestem, jak smakuje. Ale to zjem sobie później do kawy. A na razie jem mojego burgera i frytki, bo jesteśmy już naprawdę, naprawdę głodni.
Właśnie dojechaliśmy do tej dzielnicy, na której ludzie mają tak bardzo ładnie przyzdobione domy. I w sumie to jeszcze nie doszliśmy do tej ulicy, ale spójrzcie już, jak tutaj pięknie ludzie mają przyzdobione.
Już jak to dwie przecznice przed.
No, ale spójrzcie na to drzewo. I na ten dom, jaki jest piękny. I tutaj cała ulica, naprawdę, no pięknie to wygląda i właśnie się ściemnia, więc za chwilę to będzie wyglądało jeszcze lepiej. Ten dom po drugiej stronie wygląda jak prawdziwy dom Grincha. Masakra.
Ale Grincha brakuje.
No. Ale ten od tej strony piękny. Ogólnie jest tutaj bardzo dużo turystów i chyba wszyscy czekają na to, aż się ściemni. Są też budki z lodami, można kupić sobie gorącą czekoladę, popcorn. Jak widzicie, jest pełno ludzi. O ludzie, zgubiłam się, gdzie jesteś? Tu. <laughs> Ale naprawdę polecam, jeżeli ktoś z Was by się wybierał, to naprawdę warto, bo przepięknie to wygląda. Nie widziałam czegoś takiego jeszcze w moim życiu aż tyle i tak bardzo ładnych ozdób. Wygląda, jakby to było dosłownie jakieś, nie wiem, taki rynek miasta udekorowany, a to są po prostu prywatne domy ludzi i fajnie, że tak wszyscy w sumie jednoczą się <laughs> i dekorują domy i starają się, żeby były jak najlepsze. Co prawda są na przykład nieudekorowane domy, jak na przykład ten tutaj, ale jest ich stanowczo mniej niż tych udekorowanych. Oficjalnie chyba znalazłam najpiękniejszy dom ze wszystkich. Ten jest chyba najbardziej w moim stylu, spójrzcie na to. I tam ta ściana z tych lampek, w ogóle wielkość tego domu, jaki on jest ogromny. Ten wieniec, no wszystko wygląda idealnie. Ten od drugiej strony też wygląda pięknie, ale tamten jest moim po prostu faworytem i wygrywa. <laughs> Skąd ci ludzie się wzięli? <laughs> Skąd ci ludzie się wzięli? No. Jesteśmy dom z grającą muzyką. Tak jak tamten był najbardziej w moim stylu, to ten chcę powiedzieć, że jest najbardziej chyba na wypasie. Bo gra muzyka. I kurde, jest tyle ludzi, że ciężko go pokazać. Ale... O Boże. Czekaj. To wygląda jak jakiś dom z Kevina.
Cześć, ja witam z Wami się już z domu i tak naprawdę myślę, że będę już kończyła tego vloga, mam bardzo dużo materiału, więc oczywiście jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję na dole, a ja zapraszam Was do oglądania kolejnego vloga. Dzięki za oglądanie i cześć!